Jeśli planujesz zlecić animację, może pierwszy raz, a może po nie do końca udanej próbie, ten odcinek może Ci zaoszczędzić sporo czasu, pytań i poprawek. Dzisiaj przejdziemy przez checklistę rzeczy, które warto przygotować, zanim odezwiesz się do studia animacji. Zacznij od celu. Zanim zapytasz, ile to kosztuje, warto odpowiedzieć sobie na pytanie, po co nam ta animacja? Chcesz wyjaśnić, jak działa produkt, zbudować świadomość, zwiększyć sprzedaż? Każdy z tych celów wymaga innego podejścia i innego rodzaju animacji. Dzięki temu studio może od razu zaproponować coś sensownego. Opowiedz o swojej marce. Dobrze, jeśli przekażesz agencji informacje o tym, czym się zajmujecie, kto jest waszym klientem, jak chcecie być postrzegani, co was wyróżnia. To nie musi być 50-stronnicowa strategia. Kilka zdań plus link do strony. Pokaż, co lubisz, a czego nie. Jeśli masz przykłady animacji, które Ci się podobają, pokaż je. Ale powiedz też dlaczego. Czy chodzi o styl, tempo, narrację, sposób opowiadania? To samo z rzeczami, których nie chcesz. Zawsze lepiej to ustalić na starcie. Zdecyduj, kto po waszej stronie podejmuje decyzję. Czasem feedback wraca przez trzy osoby, każdy mówi co innego i wszystko się rozmywa. Dlatego warto ustalić, kto zbiera uwagi i ma ostatnie słowo. Dzięki temu cały proces idzie szybciej i sprawniej. Przygotuj bazowe materiały. Logo w wektorach, identyfikacja wizualna, fonty, zdjęcia produktu, jeśli to animacja produktowa. Im wcześniej to dostaniemy, tym lepiej dopasujemy animację do waszego stylu. Nie chodzi o to, żeby wszystko było gotowe na start, ale dobrze, jeśli wiemy, czym dysponujemy. Daj znać, gdzie animacja będzie używana. Strona główna, social media, kampania reklamowa, a może event albo prezentacja. To wpływa na format, długość, rytm narracji. Możemy dopasować animację tak, żeby rzeczywiście działała. Podsumowując, nie musisz mieć wszystkiego gotowego, żeby zacząć, ale jeśli przygotujesz te kilka rzeczy, to cała współpraca idzie dużo sprawniej, a efekt końcowy po prostu lepiej działa. Jeśli nie masz czasu tego wszystkiego spisać, porozmawiajmy. Zadamy Ci właściwe pytania i przeprowadzimy przez cały proces.